No i tak spędzamy poranek, poranny wieczór.
Poranek radia Tok FM.
Słuchajcie, kolejny prank się udał. Zrobiliśmy naszych kolegów, że o 5 spotykamy się na lotnisku i oni tam czekają, a my właśnie kończymy śniadanko. Ostatni rzut oka na widoczek. Tadzio, jak się czujesz z tym, że wracamy?
Słabo. Źle.
Ja też nie chcę wracać.
No.
No to może za rok wrócimy, jak nie będzie wojny w tym roku.
Siema, jesteśmy na lotnisku, kupiłem rękawiczki, bo jestem zarażony i chcę zarazić Kubę, zrobimy prank.
Tak. Widzę, chcesz wystąpić w moim vlogu?
Tak, oglądam, jestem stałym fanem.
Super.
Dwa odcinki obejrzałem.
Super, także tutaj kolega mówi, żebyście lajkowali mojego...
Dokładnie.
Kurde, nie ma fanpage'a jeszcze.
Mamy meetup z fanami.
A, meetup <laughs> z fanami na lotnisku w Maladze. Dokładnie. Wszyscy przyjechali tu tylko dla mnie. Udało się. Dojechałem. Dojechałem do Polski. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. W sumie trochę mi smutno, ale się udało, więc fajny samolot. Dreamliner 787, fajny. Polecam. Korzystając z sytuacji, Konrad C. ma urodziny, więc składam mu wszystkiego najlepszego. Miłego wieczoru. No, jutro ma. Powiedział mi dzisiaj na lotnisku.
Właśnie wróciliśmy do domu. Za nami ciężka podróż. Niestety dzisiaj nie uda mi się wrzucić filmu, bo jestem tak zmęczony. Tak nas wymęczyli w samolocie. Wszystkie kontrole. Nie wiem, nie chcę tego w ogóle wracać pamięcią. Nie wiem, czy nie skończyć z tym vlogiem. Napiszcie w komentarzach, co uważacie. Kończyć czy nie. Jeżeli uważacie, że nie kończyć, to dawajcie łapki w górę. Jeżeli uważacie, żeby kończyć, to w dół. I zdecyduję. Tymczasem życzę wam miłego wieczoru i pewnie dopiero jutro to obejrzycie. Dobranoc.